Artur, za niecałe 3 tygodnie twój rewanż z Mike'iem Mollo na gali w Chicago. 2 tygodnie temu rozmawialiśmy, czułeś się świetnie fizycznie. Jak jest dzisiaj?
No, delikatnie podmęczony jestem już teraz najcięższy w sumie tydzień. No ale złapię tą świeżość i będzie coraz lepiej. Na pewno udziela mi się już to zmęczenie, które dałem siebie, bo dałem naprawdę siebie wszystko. W pierwszej walce go troszkę zlekceważyłem, więc to było na pół. Teraz wiem, że będzie wojna, wiem, że będzie walka i na pewno, mówię, wszystko robię na 100%. Dlatego mam też prawo być trochę zmęczony i czuję się zmęczony.
Forma będzie na 100%, czy jednak ta twoja duża aktywność w tym roku nie pozwoli ci tych 100% przygotować?
Czy będzie na 100%, powiemy po walce, prawda? Na pewno będę zmotywowany, skoncentrowany i przygotowany na wszystko, na wszystko. Także no zobaczymy. No ja się już walki nie mogę doczekać. To jest walka dla mnie tak naprawdę o być w Ameryce albo nie być w Ameryce. Także a dla niego przetrwanie, czyli będzie wojna.
Trener mówi, że kluczem do zwycięstwa dla ciebie w tej walce będzie przede wszystkim koncentracja. Jeśli ją zachowasz, powinno być wszystko ok. Zgodzisz się z tym?
Dokładnie, dokładnie. Tam mówię, nie powinno mieć żadnych większych problemów, jak będzie koncentracja. Mówię, jak się skoncentruję na treningu, wszystko mam inne poza mną, bo czasami się myśli różnie, tak? O, w domu się myśli o różnych takich problemach poza boksem i jak każdy człowiek to ma i gdzieś tam zawsze się o tym myśli i jak mówię, jak to wszystko gdzieś odrzucę na bok, to jest po prostu koncentracja, jest boks i coraz lepiej.
A z Minto koncentracji czasami brakowało w trakcie walki?
Tak, no tak jak to już powiedziałem, mi to przede wszystkim to kolega, tak troszkę inaczej ta walka wyglądała. Molo z Molo to będzie wojna, no wiem, że on wyjdzie, ten, ja muszę być pewny siebie, tam nie można pokazać ani jeden, ani drugi jakiegoś najmniejszego cienia zawahania, tam każdy musi być pewny, będzie wchodzić cios w cios, także jestem przekonany, tam będzie wojna i to najbardziej lubią kibice. I na pewno będzie fajna walka, już się nie mogę doczekać.
Widać było na tych materiałach, kiedy telewizja Fox pozwoliła wypuścić te materiały, kiedy tam byliście w talk show w Chicago, że Mike nie chciał spojrzeć twarzą w twarz, bo mówił, że zaraz będzie walka.
Co jest, tam nie chciał. Mike to jest ogólnie, to tu nie chciał spojrzeć twarzą w twarz, a później poza programem normalnie podeszedł do mnie, ja do niego, cześć, cześć, pośmialiśmy się potem, także to takie bardziej on to robi show, to taki troszkę showman, tak mi się wydaje, no bo szczerze, na pewno na walce jak już przyjadę, to już będziemy obydwoje lepiej zachować dystans i ten, bo to już będzie walka, to już lepiej się nawstawić ten, ale po walce na pewno, no każdy z nas przybije sobie piątkę, to jest normalne. Ja mówię, Mike niczym mi za skórę nie za. Są osoby, których w życiu nigdy ręki nie podam, to jest normalne, to jest już taka wrodzona nienawiść. Ale w ringu z Mike'iem mówię, to jest jakaś część show, na pewno nikt tego nie robi specjalnie, on tam ten później po tym przyszedł normalnie, aktor, ja mu dałem rękawice Polski takie na pamiątkę.
I tyle. Co, czekamy na walkę, no tam już nie będzie żadnych sentymentów.
Spodziewasz się przede wszystkim polowania na lewy sierpowy z jego strony?
No, ja czuję, że na pewno coś dopracuje, bo będzie wiedział, że będę przygotowany na lewy sierp. Czuję, że dołoży prawą rękę, jest po operacji, widać, że tam prawą ręką coś robi. Na pewno będę skupiony, na pewno tym prawym sierpem tak sobie nie będzie poczynał, jak poczynał sobie w pierwszej walce. I też mam na niego mały, mały prezencik, także to już zobaczycie jak po prostu będziemy boksować. Na pewno jestem przygotowany na prawą rękę. Prawą ręką zawsze ciężko mi było trafić. Ktokolwiek tu przyjeżdżał, jakoś prawą mi nie trafiał. Zawsze gdzieś ten lewy tam gdzieś, kurde, po kasku gdzieś śmigał i to było dla mnie takie zawsze gdzieś ten lewy sierpowy. A teraz już powoli, powoli mówię, czasami się zdarzy, czasami robię coś po coś, żeby na przykład uderzyć lewy, skontrować. Mówię, walka na pewno kibicom da dużo emocji i sama ta otoczka wkoło tej walki już budzi dużo emocji i na pewno kibice się nie zawiedzą.
W pierwszej walce on zaskoczył cię z twoją agresją na początku, bo w tej pierwszej rundzie, kiedy przyklęknąłeś, nie wiem, chyba chciałeś sygnalizować sędziemu, że uderzył cię w tył głowy, no ale jak widać było, że no on zepchnął cię tą swoją agresją.
To nie chodzi o to, powiem szczerze, po walce miałem tutaj takiego guza, trener widział z tyłu głowy i to nie, że chciałem pokazać, bo ja się tam nie żalę, to tam sędzia jedynie jak mnie po czasie uderzył, był gong i on mnie gdzieś tam, <laughs> mówię, co jest, co za chłop, nie? To o to chodziło tylko, ale tutaj mnie ten centralnie trafił w tył głowy, miałem takiego guza czerwonego, takiego dużego, mówię, żeby, mówię, jak to ten, ale nie, upadłem, nie dlatego, że mnie uderzył, tylko jakoś tak było, mówię, coś tam trafił mnie tu ściągnął, gdzieś tam, wyglądało z kamery, że trafił na dół, ale to w ogóle nie był cios. Jeden, jedyny knockdown, który trafił mnie czysto na brodę, to i tak wstałem na 3 i 0 jakieś tam zamroczeń.
Ta walka może zakończyć się na punkty. Przed kamerą mówiłeś, że zanim włączyliśmy kamerę, że czujesz, że ktoś padnie.
No na pewno ktoś padnie on, nie ma tu innej opcji, ale nie, wątpię, żeby ta walka zakończyła się na punkty. Wydaje mi się, że to jest niemożliwe przy tym stylu i moim, i jego. Jeżeli on będzie szedł, napierał tak jak ten, moim zdaniem nie wytrzyma. Jak znowu będzie napierał, gdzieś tam będzie szukał szansy w tym gdzieś moim, że popełnię błędy, może być odwrotnie, ale w ogóle tego nie biorę pod uwagę. W ogóle wszystko jest tak przerobione, tak jest robione typowo pod Majka, także nie ma żadnego... Mam świetnych sparring partnerów. Nie pamiętam dokładnie nazwiska tego Rosjanina, będziecie chyba lepiej wiedzieli. Jak? Knezyw, tak, i Zawrotny. Jest to zawodnik naprawdę, popatrzcie sobie na walki, idzie cały czas do przodu, bije dużo ciosów. Taki typowy Mollo, śmiałem się nawet do trenera, mówię, pierwsza walka. Spycha mnie, zaraz wchodzi Zawrotny, zmieniałem się po dwie rundy, czyli każdy na świeżości, wchodzą, napieprzają, także dla mnie to jest naprawdę wielkie, wielkie, wielka radość. I bardzo się cieszę, że do tego doszło, że mam takich sparring partnerów. Nawet mówię, pierwszy sparring jakby Majka zobaczył, tylko ten nie bije tak może z cierpami, tylko proste, wkłada gdzieś tam proste, ale centralnie stoi, kołek taki za przeproszeniem, idzie buch, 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 zejść mu, pokazać, wszystko wchodzi, tak? Tylko mówię, stanie się, no to jest wtedy dobry, jak się stoi.
Przed tą walką oglądacie jakieś pojedynki Mollo? Waszą pierwszą walkę tylko? Jak to jest? Jak analizujecie go?
Nie no, już oglądaliśmy inne walki przed naszą pierwszą walką. Teraz oglądamy naszą walkę, analizujemy, dopasowujemy taktykę. Powiem szczerze, no, na dzień dzisiejszy jestem nastawiony na wszystko. No, nie może mnie niczym zaskoczyć. To jest walka, prawda? Moim zdaniem będzie dobre widowisko i on wie, czego się spodziewać po mnie, i ja wiem, czego się spodziewać po nim. Także tylko mądrzejszy teraz wyciągnie wnioski i pokaże, który był lepszy. To jest takie moje skromne zdanie.